Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Zaczynamy kolejny już odcinek Alice Madness Returns. Jest to odcinek bodajże szósty. Tak, w tym miejscu, w którym skończyliśmy, czyli po walce z tym beznadziejnym, ciulowatym tym, tym, no kurde. I on zeza, dobra. Widzę, że muszę to szybko natrzaskać. Gdzieś nie latał, czasem ryjek latał. Uuu. Next platforma. O, o, o platforma z czymś, ale... Jak ja się tam mam kuźwa dostać? Czekajcie, czekajcie. Mam dziwne wrażenie, że tam nie dolecę, no i teraz... <laughs> Powiem wam szczerze, mam strasznie mieszane uczucia. Nie no, to stamtąd chyba. Dolecę taki kawał? Kurde, ale ona ma zasięg skubana. Oj, za bardzo przyciszyłam dialogi, no ale nic, będziemy coś tam kombinować. Fuck. Naprawdę zawsze mam wrażenie, że spadnę. Chyba nie mogę spaść. <laughs> Nice. Zawsze lubiłam takie kolejki. Boże, jak ja lubię klimat tej gry. No, <laughs> Popsiuli!
A good worker is a live worker, free to live and work. <laughs> A bad worker is a dead worker, and vice versa. Don't be a bad worker. Bad workers are slaves and dead.
Kici, kici, skurwysynku?
Payday for good workers has been postponed indefinitely.
Steps to enlightenment brighten the way. If the steps are steep, take them one at a time.
Payday for bad workers is cancelled. A good worker is a live worker, free to live and work.
To co ty, dobry pracownik, to żywy pracownik, rele?
Is a dead worker,
A zły to ten martwy.
Don't be a bad
Powiem wam, że ta gra naprawdę uczy życia.
slaves and dead.
Tyle mądrości to ja dawno nie widziałam.
Workers has been postponed indefinitely.
Czy ja mogę to?
Payday for bad workers is cancelled.
Widzę, że nic tego nie, temu nie robię.
Is a live worker, free to live and work. <laughs> A bad worker is a dead worker.
Boże, czy to się może zamknąć?
Don't be a bad worker. Bad workers are slaves and
O kurw. O, zebraliśmy coś. Aha.
A good worker is a live worker,
Eee.
and work.
Fuck.
A bad worker is a dead worker, and vice versa.
Kurw. Dobra, jak podlecimy znowu do góry, to sobie zeskoczymy.
Workers are slaves.
I powinno być ok. Powiem wam, że właśnie się tak przekonałam, nagry- bo nagrywałem ten piąty odcinek, jako że było tyle cięć, tyle błędów i tyle rzeczy, które <laughs> w których musiałem się zastanawiać, tyle miejsc.
Payday for good
To mam nadzieję, że więcej takich odcinków ogólnie nie będzie, ale yy, sytuacja była taka, że za cholerę nie wiedziałem, ile będzie trwał ten odcinek. On tam wyszedł dwadzieścia minut z paroma sekundami, także no, powiem wam, że wyczucie miałem dobre. Wow, dude. Oho! Moje ulubione kurwa pajączki, ja pierdzielę! No. Okej. Dobra, teraz tak, ci są rozwaleni. Ja po pierwsze muszę dolecieć tam i mam nadzieję, że naprawdę do... Aha! Eee, taki mykens. Okej.
Gas laid on, Alice. Go to the pylon and
Zobaczcie mi te spadki klatek. Nie wiem o co biega. Gra mi, gra mi ogólnie chodzi płynnie, aż w... Kurw. O! Tak, gra mi ogólnie chodzi płynnie, aż... Gdzie ja kuźwa jestem? O, tu jestem, dobra. Ale to już jest zebrane, jakby nie patrzeć tak. Dobra, jeszcze tylko w drugą bańkę. Bierzemy sobie buteleczkę, rozwalimy sobie skrzyneczki. Dawno nie było tych czarnych robaczków, bo już się bałem, że mi tu właśnie jeden wyskoczył.
Mm. Gdzie teraz? Okej. What the fuck? Powiem wam, że ta gra jest popieprzona w ciul. Co tak naprawdę bardzo dobrze o niej świadczy. Czy ja mam iść tam? Są zęby. Okej. No, co? Mi się czasem w tej grze właśnie caps lock myli z, z literką C i... Fu, kontrol mi się myli z literką C. Ja już nie wiem, co ja gadam, Boże. Więc ja wam poradzę, że jestem zajarana tą grą, naprawdę. Yy, aha. Yy, co dalej? Dobra, <laughs> teraz miałem więcej szczęścia niż rozumu. Ale okej. Yy, dobra. Fo- nie! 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 <laughs> Tak, właśnie miałem więcej szczęścia niż rozumu. Tak, tak, to, tak to szło? Chyba tak to powiedziałem, nie? To po prostu... Jestem przezdolna. Ej, co jak co, ale mnie to powinni jakieś pomniki po prostu stawiać. Nikt nie ma takiego skilla w zręcznościówkach jak ja. Nikt. O, dawno mówiłam, że robaczka nie było, tak? Taka to była wersja? Dzięki ci, skurwysynku?
Flip the lever to migrate from molten to cool. Flip the switch.
No ty chcesz, żebym ja to tam wajchnęła. Przestawiła czy cokolwiek. Wow, dude. <laughs>
Is a live worker, free to live and work.
Fuck.
No. Gin, śmieciu. Futk. Czemu ona go nie sięga? No, Ariów. Powiem wam, że jak na młynek dopieprzy, to to ma naprawdę fajny zasięg. Tak, tylko że ja go tam sobie rozwaliłam i znowu tego nie pozbieram. No lamao. I to... Szkuf. Więcej szczęścia niż rozumu, jak zwykle w moim wykonaniu. I obym tym razem znowu nie wpadła do lawy. Dobra. Co? Tak, mam tam to wajchnąć, czaję. Jeszcze takie podstawy to kinie się kojarzy, no umówmy się. Oj! Czy na tamto też takie pada? Tak. Uuu. <laughs> Buuu. I wiecie, co jest, jak, jak człowiek chce, żeby go cofnęło, to nie, to go wyrzuci gdzieś. No, <laughs> ja pier... Lamao! I teraz mnie tu wywaliło, nie? A wtedy nie mogło, bo przecież po co? Dobra, teraz spadnie tu. No. <clears throat> No, kończ tam. I się tu pozbierała po tym badziewiu, który rozwaliłam, to nie. To musiałam wpaść do lawy, musiałam. Tak, oczywiście, że musiałam. Przecież po co? Mm. A tak ogólnie to wszystko u mnie w porządku, wszyscy zdrowi, dziękuję, że pytacie. Uuu. Kulka ze śnie. Nice. Tak, ja też tam widzę wspomnienie, tylko nie wiem, czy tam dotrę. Wiem, że nie tędy. Nie wiem jak wam, ale mnie się ta muzyka nie podoba. O kurwa. Nie to!
Dobra. Are you fuck... Kur... De. Laska, nie to! Laska, ej. Ogar, ogar, please, ogar. Nie no, ja tego nie przeżyję. Ale laska, tu. Tu się broń. Tu się broń. Jezus Maria. Tak, tam to już rozwalmy, miejmy chociaż tamto... Kurde. Z głowy! Ale powiem wam, że wygląda nice. O. Czy ja mam? Nie. Aha, ale mogłam tu zejść na dół. Bo nawet po to było zrobione. Aha. <laughs> Całkiem przez przypadek odkryłam wroga. Ale okej, niech będzie. Tak, oczywiście, że słyszałam świński ryjek. Czyli słuchajcie, no całkiem fajnie, że tu spadłam. <clears throat> Flaszeczki zawsze chętnie zbieram. I wy to wiecie. Kurwa. Tak, tak, tak.
Ha, bujaj się. Nawet sprawnie cię rozdupcyłam. Co jest bardzo dobre. Ale czy ja potrzebowałam się tu dostać? Tak naprawdę to dość średnio chyba. Okej. Chyba tak... Fuck. Ja tak naprawdę to mam w planach dostać się tu, wiecie, na górę, prawda? Ale jeszcze jak, skoro już tu jesteśmy, to zobaczmy, czy tutaj gdzieś nie ma skrzyneczek. Nie ma, dobra. O, chwila.
Remember, first the darkness or the cold,
Na zdrowie, kotek. Dobra, ekran ładowania, bo... Wow. Mm. Jeśli dobrze patrzę, to... To była szesnasta minuta, czemu ona biegnie sama? Ej. Laska, nie rób mi takich motywów. Nie biegaj sama, bo ty jesteś podobno lekko pierdolnięta. Gdzie, gdzie, skurwysynku?
Steady now, gather your nerve. Jump to the first vent, then the next, and ride the currents up.
Are you fucking kidding me? <coughs> Tak, chyba nas czekają te elementy zręcznościowe, które ja bardzo lubię. Też z drugiej strony, jakich elementów, jakie elementy zręcznościowe ja lubię? Już się zrobiło, tak? Okej. Tutaj coś w środku nie bardzo. Hmm. Powiem wam, że bardzo lubię ten motyw ze zmniejszaniem się Alice. Naprawdę bardzo mnie tak jakoś, nie wiem, urzekł, bardzo mi się spodobał. Fuck? To jest jedna z tych filiżanek. O, świński, świński ryjek. Nice.
<laughs> Właśnie sobie przypomniałam, o czym, o czym wam miałam powiedzieć trzy odcinki temu. Widzicie, jaka jestem przesprytna? Ale myślę, że o tym już będzie w następnym odcinku, z racji tego, że i tak go będę ha, najprawdopodobniej zaraz nagrywać. Bo kurde, naprawdę mam dzisiaj fazę na Alice. No, lec. Powiem wam, że jestem straszną lamą. Jeśli chodzi o... Fuck. Ej, i naprawdę nie czaję tych spadów klatek, naprawdę. I szczerze mam nadzieję, że będę się tam miała dostać dalej na górę. A tu, że będzie tak. Dobra. Bym się nie chciał teraz kombinować, jak tam się dostać. Ło, kurde. Dobra. I teraz tutaj nic nie ma do rozwalenia. Czyżby było stąd? No, tu zielony jest już... Aha, dobra. Już mamy następne. I mamy też dwadzieścia minut odcinka. What? Aha, dobra. Myślę, że w sumie ten kolejny motyw już obskoczymy, że tak powiem, w następnym odcinku. Także komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Pozdrawiam was Kina, trzymajcie się, cześć!